Słuchajcie, jesteśmy w Home Depot. Zamawiamy 2 galony farby. Moja żona urwała się już i poszła do tego. Do tam, gdzie ogrodnicze rzeczy mają. A jeszcze tylko jedną rzecz wam chciałem powiedzieć a propos tych kolorów tutaj. Za duży wybór, za duży wybór, wiecie? Kurde, oczopląsu można dostać i chyba, no, wiecie co, jestem dzisiaj zmęczony i tak naprawdę to nagrywam w tej chwili już z przyzwyczajenia. Nie wiem, po co ja to robię. Właściwie wiem, żeby pamiętać, co się działo. Dzisiaj jest w ogóle niedziela, 30 listopada, a jutro jest 1 grudnia. I 1 grudnia mam się stawić do sądu o 10:30. No, będę musiał pójść, no nie? I walczyć o swoją niewinność. No tak. Nie uważacie, że to lekka przesada, żeby płacić 109 dolarów za taką półeczkę do prysznica? No ktoś tu nas wrogi wali chyba, nie? <laughs> Oj, słuchajcie, dobra, będę kończył, bo już nie mam o czym gadać, tak? Ale no, jest miły wieczór, jesteśmy na zakupach z żoną, nie? I super. W niedzielę mieliśmy jechać do Snowbird, ale dzisiaj padało. U nas pada deszcz, to tam w górach śnieg dobrze wali, nie? I nie ma słońca. To jest problem. Także zostaliśmy w domu i poszliśmy na zakupy. Na robocze. See you later, guys.